Tak. Mm. No dobrze, maleńka. Tam, nie, tam, tam. O! Tak, tak, kotku, żadna nie może się z tobą równać. To najlepsza noc mojego życia.
Chcę więcej, Larry, więcej i czegoś nowego. Masz, włóż to.
Jejku, Samara, czy jest jeszcze coś, czego dziś nie próbowaliśmy robić?
Jest wiele rzeczy, których jeszcze nie próbowałam, chłopcze. Dlatego opuszczam cię.
Zostawiasz mnie? Teraz?
Cześć, siemanko Marianki, ja jestem Maciek i witam was w pierwszym odcinku nowej serii na moim kanale.
Noc spędzona z tobą daje kobiecie wiele czasu do namysłu.
Larry siedem.
Te wszystkie gadki o zrozumieniu i miłości jakoś do mnie nie trafiają. Kocham tylko jedną rzecz. Pieniądze.
Pieniądze.
Hej, nie możesz mnie tak zostawić.
<laughs>
Chyba masz rację.
Ja pierdzielę.
Trzymaj się, chłoptasiu.
Hej, ja przecież nie palę. Och, kotku, żadna nie może się z tobą równać. To najgorsza noc mojego życia. Hmm, przynajmniej gorzej być już nie może.
Oho, oho, coś się dzieje. No i pięknie, pięknie Larry, pięknie.
Ja i ta moja niewyparzona gęba.
<laughs> No właśnie, więc witam was. Pierwszy odcinek Larry siedem, nowa seria na moim kanale. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Ta seria będzie troszeczkę, troszeczkę zboczona, ponieważ ta gra jest bardzo, bardzo zboczona, ale ma też swój humorek, ma też swój zajebisty humor, który pamiętam sprzed wielu, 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 wielu lat.
To ja?
Więc no mam nadzieję, że wam się tutaj spodoba.
Mówili, że mam kiepską koordynację ruchów.
I mam nadzieję, że tutaj sobie poradzę w tym.
Całe szczęście, że Samara używała ich ostatniej nocy. Chyba uda mi się dosięgnąć.
No już, już, już. Dobra, i teraz tak, dotknij się?
To nie czas na dotykanie siebie.
<laughs> Dobra, czekaj. Ekwipunek. Yy, yy, patrz.
Oto twoje ciało.
Nie! Inwentarz. Tu, yy, otwórz.
Otwierasz pudełko.
Jest, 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 dobra, dobra, czyli teraz tak, użyj igła. Yeah! I teraz to. Użyj. Nie, nie szczypce. Dotknij.
Auć!
Nie!
Tak.
Dawaj, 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 patrz. No, nie no, dawaj. Yy, a nie, teraz chyba musimy tak zrobić. A, użyj pogięta igła. No właśnie!
Może gdybym...
Dobrze pamiętam i tutaj macie punkty, prawda? Kurde, mam nadzieję, że, że ta seria wam się spodoba. Mi ta gra się strasznie podoba, chociaż wiadomo, że jest to taka gra zboczona i w ogóle, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Patrzcie, tam ryby, ryby zdechły. <laughs> Oj, nie powinienem się z tego śmiać.
Zwariowałeś? To jest czterdzieste piętro.
czterdzieści...
Dobra, czyli teraz mamy pożar. Zaraz tutaj, zaraz tutaj. Czekajcie, czekajcie. Weź.
Jasne, pewnie. Świetnie.
He.
Trzy proste róże.
Trzy proste róże. Zaraz, zaraz. Rzuć, no właśnie! Rzuć tym! Dawaj, dawaj, dawaj. O kurde, no serio, Larry, serio.
Nie,
A krzesłem, tak, krzesłem, krzesłem, rzuć!
nie musi,
Czekajcie, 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 bo tutaj też jest inna opcja. Podaj słowo dla krzesło, czyli na przykład wypie... No na przykład rzuć, prawda? A, nie, gra nie bardzo łapie, o co chodzi, okej, spoko. A jak, a jak dam tutaj rzuć, to rzuci.
nie musisz go zabierać, wystarczy.
What? No rzuć! A nie, rzuć to. Dawaj. O, ciężkie krzesło, ciężkie krzesło, uwaga. Yep. What?
Ech, meble hotelowe nie są już takie jak kiedyś.
O kurde, co ja, co ja mam zrobić? Dobra, otwórz. O, żeż ja pierdzielę! Nie o to mi chodzi! Fuck, chyba wiem co, chyba wiem co, chyba wiem co. Dobra, dobra, czekaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
To pewnie...
Dawaj.
Jasne, nikt nie myślał, że było inaczej.
Dawaj, dawaj, dawaj. Yy, inne. Rozbij. Uwaga. Roz... Rozbij. What? No nie. A może z... Roz... Yy, rozbij. A zbij? No what the fuck? Zbij. Jest, jest, jest! Yeah! Jest! Au, o kurde.
Hej, co to jest?
Jaki, o kurde. <laughs>
Ała! Nie cierpię spinaczy do papieru.
A!
Au! Nienawidzę spinaczy.
A, jaki kurde pocięty po plecach i...
Spoko, no to lecę.
No dobra, to lecimy.
Miłego lotu życzy straż pożarna!
Patum.
O kur...
Ta gra się nie tnie, ta gra po prostu ta, ma taki framerate, więc e, spokojnie, spokojnie. Wypuszczę ten odcinek w, stu, w stu osiemdziesięciu klatkach na sekundę, żeby było zajebiście. <laughs> Nie, oczywiście żartuję. <laughs> Ja pierdzielę, to jest po prostu... Ta gra jest tak popierdzielona, że ja po prostu taką pozytywną energię mam przez to. <laughs> Oczywiście, Larry, oczywiście.
Szanowny panie Larry Laffer, właśnie wyskoczył pan z czterdziestego piętra płonącego budynku. Jakie są pańskie plany na przyszłość?
Mhm.
Chyba się... przepłynie.
Przepłynę. <laughs> Dobrze, bardzo dobrze pod to pamiętam. Kurde, no i mamy Larry siedem, miłość na fali, proszę bardzo. Dum, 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 dum.
Tutaj ma, o Jezu! Oho, oho, typowa, yy, haj,
Oho, ahoj, syrenki!
jak się nazywa babka, która leci na kasę?
Jestem Larry, Larry Laffer.
Nie wiem.
Witamy na pokładzie H G W Babilon, panie Laffer.
H G W Babylon. Jak się na cycki patrzył!
Jestem Kasia, pani kapitan.
Zanim ten rejs się skończy, ta ślicznotka będzie moja.
<laughs> What the fuck?
Oto pańska karta, panie Laffer. Obawiam się, że były pewne problemy z pańską kajutą.
Jak liścia dostał.
Jakoś się nie dziwię.
Och, proszę się nie obawiać. Załatwiłem panu naszą największą kabinę. Będzie pan miał mnóstwo miejsca.
Wow, to świetnie, dzięki. A gdzie znajduje się mój pokój?
Och, wystarczy sprawdzić na mapie. Jest pan w pokoju zero.
Pokój zero, no dobra. No więc mamy, tutaj chodzimy po prostu sobie naszym Larrym, Laferem. No i dobra, na razie możemy zadzwonić na telefon, żeby sobie zrobić troszeczkę jaja. Głupi dowcip, proszę bardzo, aparat telefoniczny, głupi dowcip do recepcjonisty. A on go oczywiście widzi, Larry'ego, ale no cóż.
Recepcja.
E, halo? Czy może pan kogoś dla mnie wezwać?
Och, no dobrze. Nazwisko?
El Dupa.
Przykro mi, to pomyłka.
El dupa.
Na imię mu Greco. E, znowu nici z dowcipu.
Znowu nic z dowcipu. <laughs> Oczywiście wiecie, kto to, do, do czego to było nawiązanie, ten El Dupa, prawda? Napiszcie w komentarzach, jeśli ktoś wie.
Recepcja. Nie chcieliśmy obrazić twoich uczuć.
E, dzień dobry. E, tak, e, czy macie księcia Alberta w puszce?
Nie, nie mamy.
To go wypuśćcie. E, nici z dowcipu.
<laughs> Nie ci z dowcipu. W ogóle, czy, czy jakiś dowcip nam się uda? Jeszcze raz zobaczymy. Uwaga.
Recepcja to twój rachunek.
Czy może pan kogoś dla mnie wezwać?
Jeśli muszę. Nazwisko?
Pan Tkaczuk.
Przykro mi, ale nie mamy nikogo o tym nazwisku.
Na imię ma Józef. Ech, zepsuł mi fajny dowcip.
Zepsuł mi fajny dowcip, ja pierdzielę, dobra. <laughs>
Uwaga! Proszę nie zastawiać białych stref. To miejsca dla V I P-ów.
Białe strefy, białe strefy, Bia... Wow, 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 wow. Telefon dzwonił, a nie, dobra, dobra.
Uwaga, uwaga! Jeśli chcesz przez następny tydzień zajmować się panią kapitan, zgłoś się do klubu okrętowego.
Więc tak, ogólnie ta gra polega na tym, że po prostu jesteśmy Larrym Lafferem. To jest siódma część gry. Oho, uwaga, czekajcie.
Yeah. Dobra, tak, baby, gdzie jest ogór? Gratulujemy, znalazłeś już jednego z trzydziestu dwóch dostępnych ogórów. Szukaj dalej, na pewno ci się uda. To jest nawiązanie do takiego gościa w, ta, w takim sweterku w paski biało-czerwony chyba. I w czapce też biało-czerwonej i w okularach, gdzie... Yy, że, że szukało się go gdzieś, gdzieś w książeczkach czy gdzieś, po prostu yy, szukało się go. A to jest nawiązanie do tego i ten ogór właśnie się przebrał za tego gościa, którego szukamy, prawda? Więc tak, ta gra polega na tym, że to jest Larry siedem, to jest siódma część gry i ogólnie Lafy, Larry Laffer jest takim troszeczkę amantem, któremu, który bardzo lubi sobie pobrykać z panienkami, ale nie za bardzo mu to wychodzi od czasu do czasu, e, a raczej w większości. Ale zobaczycie, zobaczycie, może zaliczymy tutaj wszystkie, albo w ogóle nie, zaliczy, nie zaliczymy nikogo, nie wiem. Zjemy sobie troszeczkę sos, sosu fasolowego.
Uwielbiam sos fasolowy. Mm.
Okej.
To, że możesz zjeść tyle, na ile masz ochotę, nie oznacza, że musisz od razu robić sobie krzywdę.
<laughs> Robić sobie krzywdę.
Dlaczego nie?
O!
No, no, zaskoczony jestem.
<laughs> What the fuck? Pierdnął. O no, zaskoczony jestem. A, no tak, pamiętam, to miało, to ma związek z jakimś questem. Tak, dobrze pamiętam. Uwaga!
Wow, ten sos fasolowy to prawdziwe dzieło sztuki.
Dzieło sztuki! <laughs> Boże!
Ta lodowa figura pani kapitan jako syreny jest wykonana niezwykle szczegółowo, nawet w kwestii jej wielkich, niebieskich oczu.
Wielkich.
Mm.
A Larry już, o, już. <laughs> Dobra, Polish? What the?
Ej, język mi się przykleił.
Język mu się przykleił!
Ratunku! Ratunku!
Okej.
Aha! To nie było tego warte.
Okay. <laughs> O, ja pierdzielę. Dobra, możemy... E, czekajcie. Kuskus. Sałatka grecka. Cytrynowo-fasolowe coś. Grzybki.
O mój Boże!
Nie, nie, Larry, to nie jest tak, jak myślisz. To najprawdziwsze grzybki kupione przy trasie A dwa od przygodnie spotkanego zbieracza. Mówił, że są smaczniejsze od pejotlu.
Całe szczęście. Bałem się, że to buraczki.
<laughs> Buraczki, jasne. To wygląda jak buraczki, prawda? O, oczywiście. A co to? Kotlet mielony?
Nigdy nie przepadałeś za zieloną barwą kotleta mielonego.
Okej. Dobra, możemy z nim pogadać, z tego co widzę. Rzeźnik, rozmawiaj.
Dzień dobry. E, dzień dobry.
Co podajesz?
Mamy świnię dwa tysiące. Doskonała. Ty lubisz? Podać?
Świnia? Może być, brzmi nieźle.
Jak się nazywać ten koleś z brodą? A, już wiem. Jezusie i Trójco jedyna. Głuchy jesteś? To nie jest zwykła świnia. To świnia dwa tysiące.
Dziękuję, słyszałem za pierwszym razem. Poproszę jedną porcję.
Podaję szefunciu. Nie narzekamy później, dobra?
Nie narzekamy później. What the fuck? <laughs> Spork. What the hell?
Chryste, co to takiego?
<laughs>
No to ci kurna usiłuję wyłożyć, że to świnia dwa tysiące.
O rany, pewnie kupili w Niemczech po supercenie na dwie godziny przed upływem terminu ważności.
Dokładnie.
Prawda, prawda, ja już was znam, cholerni handlarze. Wokół tylko sami przedstawiciele czegoś na coś.
Trochę pojechałeś?
<laughs>
Z problem idź do lekarza. Tutaj dostaniesz świnia dwa tysiące.
Świnia dwa tysiące, uwaga! Ja baby! P, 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 p. Dobra, yy, możemy z nim jeszcze pogadać?
Kurczę, Kosimazaki. Świnia to produkt na miarę roku dwa tysiące. Mogę prosić jeszcze?
Jeszcze, ale mu smakuje!
Świnia dwa tysiące smaczna i zdrowa.
Smaczna i zdrowa, jasne, jasne. Ju, już ja uwierzę, że to takie zdrowe. I nie dość, że kurde e, w puszce, to jeszcze to tak wygląda, jakby to było jakieś zmielone dupsko.
Tylko nie zjeść więcej naraz niż pisać na pudełku. Wiesz, te ostrzeżenia nie są bez sensu.
Domyślam się, domyślam się. Kosimazaki.
O nie, już nie ma świni dwa tysiące.
Kosimazaki.
Muszę przynieść więcej. Nie ruszaj nic.
A no właśnie i teraz yy, weź nóż.
Skoro Kosimazaki nie patrzy, mogę sobie zakosić ten nóż.
Zakasić ten nóż, dobra. I teraz tak, to też powinniśmy wziąć. Tyle, że musimy wyłączyć najpierw.
Wyłączyć lampę? No co ty, tak ładnie grzeje.
No dobra, ale musimy to wyłączyć.
Laleczko, w tym świetle wyglądasz tak pociągająco.
Pociągająco, dobra. Yy, wypierdzielamy stąd.
Uwaga, uwaga! Wszyscy pragnący poznać bliżej panią kapitan proszeni są o natychmiastowe stawienie się w klubie statku.
Idziemy do kuchni. O! Ja, baby. P, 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 dobra, dobra. E, co my tutaj mamy takiego ciekawego? What the fuck is this? Ciasteczkowy kociak? To jest jakieś nawiązanie, znaczy... E, czy mięsny jeż jest nawiązaniem do ciasteczkowego kociaka? What the fuck?
Mmm, ciasteczkowy kociak.
Okej, troszeczkę to dziwnie wygląda, no ale okej, polisz.
Mmm.
No, no, polisz.
Hmm, niezłe.
Tak.
Mm.
Zważywszy, że tak to sobie tutaj leżało kilka dni, na słoneczku, wyjęte z lodówki.
Uff.
Eee, <laughs> kurde. A co ze śmietnika możemy wyciągnąć?
W tym koszu nic nie ma. Przecież sam widzisz.
Ale Allow zawsze chowa coś w śmietniku.
Ale nie tym razem. Znudził się tym.
<laughs> Ja pierdzielę, dobra, weź zawinięta ryba, bo to na pewno będzie potrzebne.
Ryba psuje się od głowy.
Skąd wiesz?
To takie szczególiki. Kolczyk w nosie, zarost, ponure spojrzenie.
To może wywalę rybę, a zatrzymam sobie gazetę?
Dobry pomysł.
No i w sumie zajebiście, dobra, dobry pomysł. Co to jest? To jest kibel? Cyberser dwa tysiące, what the fuck?
To Cyberser dwa tysiące. Wrzuć wszystkie składniki i najlepiej gdzieś się schowaj.
<laughs> Dobra, dobra, dobra. Tu jeszcze mamy kociołek, We, musimy wziąć ten kociołek, bo to będzie potrzebne do jakiegoś tam e, konkursu gotowania, ale to w przyszłości. Piec.
Wiesz, co to jest? Małe, czerwone i puka w szybkę? Dziecko zamknięte w piekarniku.
<laughs> Nie, nie, zajebiście, zajebiście, zajebiście. Kurde, no w ogóle patrzcie, jaki tu burdel. O, jeszcze sól jest, dobra, dobra, jeszcze sól. Nie, nie, nie to. Sól.
To sól najwyższej jakości, zdrapana z kadłubu statku.
Zdrapana z kadłubu statku, ale to nie by było takie złe.
Poproszę o sól, Lawrence.
To miało być śmieszne.
Och, a ty to możesz ciągle próbować być zabawny.
<laughs> Dobre, dobre. W ogóle tam dupa była tej świni. Dobra, no to teraz chyba tutaj na razie wszystko mamy. Więc teraz możemy iść do biblioteki. Biblioteka w tej grze to takie troszeczkę miejsce, no i dobre, jak na razie jest to normalne miejsce, ale niedługo mm, e, nie będzie to normalne miejsce. Dobra, Księga dżungli?
Poruszająca opowieść o największym statku pasażerskim świata. Larry Bajer Garniak na Tytanictu.
Tytanicu. Okej. Dzień dobry.
Przepraszam pani.
Panno, Wiktoria Bibliofilska.
Panno.
Miło mi poznać. Jestem Larry. <laughs> Larry Laffer.
Och, uwielbiam podwójne imiona.
What? <laughs> Okej. No dobra, więc teraz tutaj mamy taką pierwszą dłuższą rozmowę. Więc praca, pogoda, dobre książki, twoja rozrywka, książka, rozrywka, praca z nocy i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście od razu możemy y, spróbować bara bara, ale nie będziemy tego robić, bo na, na sto procent by się nie zgodziła. Ale spróbujemy, spróbujemy.
Czy mówiłem już, że mam na imię Larry? Chcesz uprawiać bardzo bezpieczne zbliżenia?
Jesteś odrażający.
<laughs>
Nigdy nie pójdę z tobą do łóżka, ty żałosny kur... kur... kurduplu.
<laughs> Kto normalny podchodzi do babki i od razu na wstępie, nawet minuta nie minęła, od razu się pyta, czy chciałaby się operować yy, coś tam bezpieczne, zbliżenia, czy coś takiego, praca.
I jesteś bibliotekarką na tym statku?
Tak, to prawda. Chcesz, żebym coś dla ciebie sprawdziła?
Mm.
Okej.
Zdobędę cię, kiedy mi się spodoba.
Co powiedziałeś?
Powiedziałem, że jest dzisiaj wyjątkowo brzydka pogoda.
Och, się spóźniłeś. Te naprawdę dobre już wyszły.
Jak zawsze spóźniony.
Jak zawsze spóźniony.
Znam jednego takiego, co się wiecznie spóźnia.
Okej. Wow, patrzcie, nowa, nowa kwestia jest, teraz podryw. Okej, spróbujemy.
Może poszeptać ci do uszka kilka niezłych numerków, co ty na to?
Jakbym jeszcze tego nie słyszała. Mężczyźni. Wszyscy jesteście tacy sami.
Okej, wszyscy, wszystkie parę, parę milionów na świecie zna, więc okej, spoko, gratulacje. Twoja książka.
Jak tam twoja książka?
Och, nader wciągająca. Tak bardzo lubię książki afirmujące solidne podstawy moralne. A ty?
O, no tak, tak, bardzo. Ale czy nie czytasz nigdy czegoś bardziej mm, pikantnego?
Mhm, mhm, mhm.
Och nie! Tego typu książki do mnie nie trafiają. Wszystkie te westchnienia i jęki, ta pierwotna zwierzęca pasja, te wszystkie... Cóż, <laughs> ta literatura wpływa na ten rodzaj emocji, którego nie pożądam. Zdecydowanie wolę literaturę piękną.
Aha.
Chciałbym być literaturą piękną.
<laughs> Chciałbym być teraz.
Tak, piękna literatura, tak.
Tak, ta, tak, bo ja wiem, o co chodzi. Tak, tak, tak. Ja wiem, o co chodzi. <laughs> Rozrywka.
A co robisz, żeby się rozerwać?
Och, zaczynam na jednym końcu mojej półki z książkami i czytam wszystkie książki, aż dojdę do drugiego końca. Niestety większość tomów zaliczam już trzeci raz.
To jest powiedziane w taki sposób, że praktycznie każdy mógłby mieć jakieś dziwne skojarzenia, ale okej, ale okej.
Życie na statku wycieczkowym to jak nieustające wakacje. Musisz to uwielbiać, prawda?
Tak, oczywiście. O ile uwielbiasz jeść każdego dnia to samo, co jadłeś poprzedniego dnia i tydzień wstecz też. Tak, prawdziwe wakacje.
No tak, no ale ta cała zabawa, nocne życie, ciągłe imprezowanie.
Tak, może, ale dla nas, członków załogi, to jest bardziej niemożność opuszczania biura.
No dobra, system decymy... Co? Decym... decymalny.
dziewięćset czterdzieści pięć przecinek trzy.
czterysta siedemdziesiąt jeden przecinek dwadzieścia cztery.
What?
sto dziewięćdziesiąt osiem przecinek trzydzieści trzy.
Co robisz?
A jak sądzisz? Szepczę ci niezłe numery wprost do łóżka. Kręci cię to?
Niespecjalnie. Wręcz przeciwnie.
What? Ja pierdzielę. Dobra, książki na biurku.
A co z tymi?
A, te. No zostały już wypożyczone przeze mnie.
Sporo czytania jak na jeden rejs.
Nie dla mnie. Przegryzę się przez nie dziś w nocy w łóżku.
<laughs> Idź do wyrka, what?
Chcesz wiedzieć, co planuję robić dziś w nocy? W łóżku?
Zaryzykuję. Spać?
<laughs> Ale zgasiła go. Ale yy, w ogóle <laughs> tak sobie teraz myślę, że aktor, kurde, nie pamiętam, kurde, naprawdę nie pamiętam, jak on się nazywa, ten, który podkłada głos Larry'emu. Ale wiecie, o kogo chodzi, no kurde, no na pewno wiecie. Yy, Stuhr, ale nie pamiętam, kurde, imienia. Ale wiecie, no Stuhr, prawda? Co on wtedy musiał myśleć, kiedy wszystko to tutaj podkładał, kiedy to czytał? Na pewno tyle śmiechu było, że ja pierdzielę, na pewno, na pewno. Wiecie co, możemy sobie tutaj coś e, zrobić. Na przykład spróbujmy, spróbujmy. Bobby. Zobaczymy, czy działa w ogóle.
Proszę chwilę poczekać.
What?
Spróbuję to dla pana znaleźć.
Uwaga, uwaga, jeśli chcesz spędzić przyszły tydzień w sypialni pani kapitan, zgłoś się natychmiast do klubu
Może uda mi się ją szybciutko zabrać.
Gratulacje, Szpicbródka.
Młody Dumny Żeglarz.
No i co teraz?
Okej. Okay. Ona szuka książki o nazwie Bobby.
Nie mamy nic na ten temat.
<laughs> No dobra, ale wiem, już wiem, o co chodzi. Bo ona musiała się odwrócić, a ja wtedy yy, książeczkę, żeby coś tam potem z nią zrobić, ale zobaczycie później.
Miło się rozmawiało, Wiki.
Do widzenia.
Może wpadnę później.
Do widzenia. Przykro mi, panie Lafer, jednakże ta książka jest już wypożyczona przeze mnie.
A.
Kurczę, skąd to się wzięło?
Z mojego biurka, jak sądzę.
Proszę.
No tak, tak, rozumiem, rozumiem.
Dziękuję.
Czyli teraz, czyli musimy najpierw, najpierw musimy z...
Przepraszam. Co za wersal.
O, o, dzień dobry. Już cztery z trzydziestu dwóch, z trzydziestu dwóch. Świetnie. Dobra. Teraz, o, kolejny. <laughs> Kolejny. Cały czas będziemy teraz zna- znajdywać. Świetnie, świetnie, świetnie. Gdzieś tutaj teraz pójdziemy sobie. I ogólnie, no ogólnie, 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 yy, ja nie wiem, czy nagram z tego całą grę, czy tylko kilka na z dwa, trzy odcinki. Zobaczymy jeszcze, bo, bo nie mówię, nie mówię, że nagram cały, ale spokojnie. O, o, patrzcie, patrzcie, patrzcie tutaj, patrzcie tutaj. Widzicie to? Kto by pomyślał, że tu jest coś takiego niezwykłego? Może jakiś bug graficzny czy coś, ale uwaga!
No właśnie, no właśnie, takie nawet, takie, takie małe szczególiki możemy tutaj, możemy tutaj zdobyć. Dobra, stopa Wenus. Tutaj y, możemy, proszę państwa, zrobić coś takiego jak weź. Chyba. A nie, dobra, no to, no to lecimy po prostu, <laughs> what the fuck, patrzcie na to w ogóle. Więc, więc tak jak mówię, nie, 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 nie mówię, że y, nie mówię, że nagram y, całą serię z tego. Ale zobaczymy, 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 zobaczymy jak, jak się wam będzie podobać. Czekajcie, czekajcie, bo co ja, co ja mam tutaj zrobić? O, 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 o! Haha, kolejny! Pim, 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 pum, pim, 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 pam, pim, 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 pim. Yeah! Dobra, tutaj raczej chyba nie będziemy nic mogli zrobić teraz. Rozmawiaj.
Mają tu niedaleko świetny basen. Nie? To nie.
Nawiązanie do Jamesa Bonda, tak! To dlatego wcześniej ci wszyscy, ci, ci, ci wszyscy e, zamówili martini. Wstrząśnięte, niezmieszane. <laughs> Dobra, na razie się stąd cofniemy, bo i tak tutaj nic nie możemy zrobić. Ale już pamiętam, co muszę tutaj zrobić. Dobrze pamiętam, dobrze pamiętam. Dobra, tutaj też na, też na razie nic. E, o, dzień dobry. Yeah, baby. Pim, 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 yeah. Dobra, e, czy tam możemy iść? Możemy, tylko nie pamiętam, co tam było. Ale zobaczymy. Kurde, naprawdę ta gra, no może nie ma super ekstra grafiki, no bo to jednak to jest dziewięćdziesiąty któryś rok, prawda? E, rozdzielczość jest tutaj, no, niska, ale ja oczywiście wypuszczę w, w siedemset dwadzieścia, no bo, no bo jak, no jak inaczej? A nie, tu już byliśmy, dobra.
Uwaga!
Skoro tak, to mamy mapę i tutaj możemy pójść do...
Wszyscy chcący spędzić przyszły tydzień w kwaterze pani kapitan proszeni są o natychmiastowe zgłoszenie się do klubu
Czekajcie, czekajcie.
Z
Kabina numer zero.
kulturalno-oświatowego.
wielkim przejęciem i niecierpliwością wsuwasz kartę do czytnika. Jaki, och, jaki będzie twój apartament?
Jaki będzie na twój, twój, twój apartament, no. Chciałem powiedzieć nasz pokój, ale to to samo. <laughs> Okej. Dobra, spoko, spoko. Okej. Uwaga, pod koniec odcinka tańczymy. Puu. Pi. Yeah. No dobra, więc y, to będzie tyle na ten odcinek. Y, dajcie łapkę w górę, żebyście, żebyście dali znać, czy wam się podoba ta gra. Y, <laughs> mi się naprawdę bardzo, bardzo podoba, zawsze mi się podobała. Y, no i widzimy się za chwilkę w kolejnym odcinku. I cóż, do zobaczenia. Na razie.